I cyk. Proszę Państwa, mamy trzeci spot dnia dzisiejszego. Kasacja, czy jeszcze będzie to z tego?
Jeszcze nie wiem.
A ja wam będę robił losowanko. Dzień dobry, dzień dobry, witam na dzisiejszym vlogu. Dzisiaj zaczynamy tutaj, dokładnie tutaj, bo mamy przed sobą pewnego pana, pana Mariusza Luzara, którego imieniem zresztą nazwane są tutaj te nasze lokalne schody na Łysej, znane już, nieraz tutaj omawiane. No, a tego pana są imieniem, dlatego że to jest pan założyciel, pan gospodarz, założyciel. Idzie tutaj sprawdzić, ojciec miejscówy.
Przyjechałem specjalnie z Norwegii sprawdzić, jak się mają warunki na Łysej.
No, czy się miejscowa nie marnuje, po prostu przyjechał sprawdzić i słusznie. Dobra, a teraz przechodzimy do, do tematu z, sprzed mojego wyjazdu do Hiszpanii. Wpadliśmy tutaj z Oskarem na spocik, chcieliśmy pojeździć. Nie pojeździliśmy, bo jakiś dzban chciał pojeździć, chciał uruchomić sobie miejscówę, nie znając kodów do kłódki i co zrobił? I zmasakrował nam po prostu kłódeczkę. Całkowicie rozwalił kłódkę, rozwalił rurę P C V, która była na wybiciu. Na wybiciu była po to, żeby po prostu sobie nikt tutaj nie zrobił krzywdy i żeby jeździli tylko osoby gdzieś tam w miarę zweryfikowane, które mają dostęp do kodów i... No i ktoś nie miał i chciał się tutaj dobrać i rozwalił nam kłódkę, się nie dało otworzyć. Z Oskarem wtedy nie mieliśmy czasu, więc się tym nie zajmowaliśmy. Dzisiaj już o tym wiemy, więc, więc to zaraz sobie otworzymy, poradzimy sobie z tym łańcuchem, ale no jak tak można wbić na spot, rozwalić kłódkę, po prostu, nie wiem, kamieniem rozłupał, załupał cały tutaj szyfr. No nie do wiary, po prostu nie do wiary. Nie obrócisz, Wiktor. Proszę, przekazuję narzędzie.
Dawaj. O.
No.
Złote.
No złote. Wiktorowi nie przeszkadzamy. Tutaj jak sytuacja, panowie, jak sytuacja?
Dramat! Katastrofa.
Jaka katastrofa, panie, jak ty masz rower? Fula masz.
Fula mam, B M X-a mam.
Właśnie, Płonkersa macie w dzisiejszym odcinku. Lubicie Płonkersa, także, także macie.
B M X-a mam.
Nie jest źle, nie jest źle. Nie było nas tutaj jakiś czas. Pogoda ostatnio w ogóle płata jakieś figle. Jak byliśmy w Hiszpanii, to tutaj było gorąco, słoneczko. Przyszliśmy z Hiszpanii, to jest, jest dramat pogodowy. Zimowa czapka wróciła na głowę, a już myślałem, że, że już teraz będzie tutaj fajnie, wiosenka. Zobaczymy, jak tutaj dalej to wszystko wygląda. Git jest, troszeczkę wieje, ale myślę, że pojeździmy, chyba że spadnie deszcz, bo tak jak mówiłem, figle pogoda ostatnio nam płata. Ale będzie git, jak nie to zmienimy miejscówę i też będzie fajnie. U Wiktora na rowerze cały czas lapoma jeszcze jest, u mnie zresztą to samo. A tu kłódeczka jak idzie, co?
Idzie powoli.
No tyle nam roboty jakiś dzban narobił. Trzeba przeciąć kłódkę, wymienić na nową, no. Proszę Państwa, pierwszy dywan wciągnięty na lądowanie i zaczyna nam sypać śnieg z deszczem. Także no, taka sytuacja jest, ale się nie poddajemy. I cyk. Druga też z grubsza jest. O, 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 o. I gogle sobie wziąłem, także się nie martwię.
Ale się nie poddajemy. Mamy grabki, wszystko jest, panie prezesie, wszystko jest. Proszę państwa, bo tutaj Wiktor flip whipa ma do odhaczenia, bo jak było mówione,
Bo co prawda na poduszkę to się u nas w Krakowie nie liczy.
i tutaj ma do odhaczenia.
Dla mnie jakiegoś wariata.
Mateusz, dla ciebie mam zawsze, proszę państwa, ja dla Mateusza mam zawsze coś dobrego. Proszę pana,
Arbuz, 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 dziękuję.
proszę arbuzik dla pana.
<laughs>
No i proszę państwa, wieje, pada, siąpi, ale idziemy, idziemy skakać, idziemy walczyć. Jest depresyjnie, proszę państwa, jest depresyjnie, ale nie możemy temu ulec. Ta pogoda by tak chciała, żebyśmy sobie odpuścili i poszli do domu. Dobra, Wiktor, póki jeszcze jakaś pogoda jest, bo potem pogody nie będzie. Dawaj, od razu jedziemy. Jakaś bezpieczna odległość. Ło! Ło! O, Wiktor, krzyczyć whip od razu. <laughs> Wypadł z mapy.
Wow, plansza mi się skończyła.
Ale fajnie. Czasami tak dobrze, z bomby na ogar, na czambu przyładować. No, taka sytuacja, proszę państwa, taka sytuacja.
Kwiecień, plecień wciąż przeplata, trochę zimy, trochę lata.
No, pięknie się nauczył recytować. cztery plus, Mateusz.
A czemu tylko cztery plus?
Za mordę.
Co, robisz trójkę? To jadę za Wiktorem. Za Wiktorem jedziemy. Wiktor daleko nam uciekł. Wow. I trójeczka cia. I trzy barki. Ale czaisz? Teraz my, myślę, nie robię po trójki, mało prędkości, zrobiłem sobie barka, patrzę drugiego, patrzę trzeciego, ciach. No.
Stary, no nie wiem, ja jakoś nie mogę wczuć. Tu mam za szybko, tu mam za wolno.
No bo barcy zupełnie, zupełnie inaczej jest. Po barcy, moi drodzy, trzeba się troszkę za, zaaklimatyzować tutaj. I leci Płonkers z trójeczką.
Dawaj, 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 trzymaj!
A! No, ale trzeba Mateusza pochwalić, bo dzisiaj pierwszą zrobił.
A!
Jeszcze ja nie zacząłem jeździć.
A!
No, syndrom piłkarza.
A! A!
O.
A! Mój piszczel!
Zrobił trójeczkę, nim ja zacząłem jeździć, on już odjechał trójeczkę tutaj nakręcony na fullu. Po raz pierwszy mówi.
Tak.
Choć ja nie wierzę, na pewno robił. Na pewno robił.
Nie, nie robiłem, serio.
Przypomnijcie, czy robił, bo wy, wy ten, wy pamiętacie, wszystko wy wiecie. Także dajcie tam znaka. Dobra, Mateusz, nie zmarnuj tego, pojadę teraz za tobą. Więc zrób trójeczkę. Dawaj, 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 dawaj. Na tej krowie wielkiej. I, i patrzymy. Kolejny już co dzisiaj wypadł z planszy. Ale trzymane do końca, trzeba przyznać.
Do końca, do końca.
No spójrzcie, na jakim klocku tutaj lata. Da się? Da się.
Schodami Mariusza Luzara wyjdziemy do góry. Myślę, że Mariusz jest zadowolony, jak przyszedł tutaj zobaczyć, jak sytuacja wygląda, jak spot się rozwija. Także fajnie, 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 ale nie to miałem mówić. A, miałem mówić, że jak nie zapomnę, to będzie ogłoszenie konkursu Tubolito, ale to potem, bo na razie szkoda, szkoda słonka, które tam gdzieś jest. W gęstym buszu, gdzie samce chodzą piechotą. Cyk. Nie ma czasu, z bomby coś kierownicą trzeba pokręcić. Ciach, ciach. Ło, nie tak! Tak też nie. Ciach może być. <laughs> No, no, nie tak miało być, nie tak miało być, ale na drugiej troszkę jakoś boczkiem spadłem, ale wyratowane.
Nie, tam po pół.
A ty, Mateusz, czego szukasz?
Pękła mi rama.
E, gdzie pękła?
No, no, spały se pękła tam, tam se pękła.
E, nie widać, nie widać, jak nie widać, to to się nie trzeba przejmować.
No, nie widać, bo ten
Wiktor? Yo! Ej, naprawdę fajnie, brakło rotacji, a fajnie wysiadłeś.
Trochę za... Ach.
Ty, naprawdę z potencjałem. Fajnie wyszedł, flipa, kopnął whipka.
Kurwa, za mało flipa.
Za mało tak, za mało flipa, dokładnie, ale fajnie, fajnie.
Ale widzicie, dużo ze mną jeździ i nic mu się nie stało.
Wiktor, co? Kasacja, czy jeszcze będzie to z tego?
Kurwa. Jeszcze nie wiem, bo kurwa na razie to boli mnie, jak trzymam kierownicę.
Fatalnie, fatalnie. A ty, Mateusz, co taki ubrany?
A jadę odwiedzić kolegów na innym spocie.
Kolegów. Nie no, kolegów.
Przecież nas odwiesili już.
My, my, to nie, my to nie koledzy, nie? Dzięki, Mateusz, dzięki.
Wy jesteście moimi, wy jesteście moimi przyjaciółmi.
Dzięki. No, widzicie, jak rzuca słowa na wiatr. Powtórzymy całą linię. Raz, dwa, trzy. Ajajajajajajaj. Kurde, no nie tak miało być. A ja znowu zlamiłem. Jeszcze raz. Ty, Mateusz, bo jak pcheła kasacja całkiem, to ja chyba pojadę też do Tyńca. No to tak myślę, bo co, jedziesz tam siedzieć czy jeździć?
Jeździć, no co?
No to ja odhaczę ten triczek i mój triczek i ten. I jedziemy.
To ja już blokować.
Idę, idę, biegnę. Dobra, jadę i robię. Pyk. Cyk i skupienie. Cyk i od razu to mamy. Whipek na wykończenie line'a. Git było?
Daję okejkę.
No a ta sytuacja jest taka, że pcheła, pcheła właśnie, jaka, jaka jest sytuacja?
Nie wiem, coś zjebałem z barkiem, bo nie dokręciłem flipa przy flip whipie.
No to już widzieli, to już widzieli. Ale co, nie uszkodzony, tylko chwilowa przerwa.
Nie wiem, chyba zbity, kurwa, nie mogę się zaprzeć na kierownicę.
No. No miejmy nadzieję, trzymamy kciuki za zdrowie Wiktora. Dobra, po szybkiej wideoanalizie nie podoba mi się wykonanie, dlatego że no nie był cały ten opo bar spin i odbity od razu regularny. Nie podoba mi się, ale teraz, jak mówiłem, uciekam na inny spot, ale tutaj wrócimy, wrócimy niebawem, bo jest fajny warunek. Ponownie zrobiło się wilgotno, także dzięki, Wiktor, tutaj za, za, za dźwięki specjalne. No. Wiecie, od wszystkiego muszę mieć, od wszystkiego muszę mieć ludzi, a wy daily chcecie.
Za przerywnik.
Widzicie, ile to kosztuje, nie? Tutaj dźwiękowca mam. Nie, to nie, może mały, ale nie tani. No, także, także ten. Yy, no, jedziemy dalej.
Ty patrz, Wiktor, Płonka taki kolega, że nawet nie poczekał.
No tak.
Trzy, trzech minut nie poczekał i pojechał, już mu się spieszy. No nic, napakujemy się, jedziemy do, do grubego.
A few moments later.
Siema, dzień dobry.
Siema.
No, a z ciebie tak kolega, że nawet nie poczekałeś dwóch minut.
No. <laughs> A mogę, ale od razu mogę ogłoszenia parafialne sprzedać.
No, od razu uciekłeś, od razu uciekłeś. Jakie? No, że ramę wiemy, że mamy, masz ten, umartą.
No, pękła mi rama, także kupię albo
Sprzedacie mu, zepsuje. Bez sensu, dobra. Yy, co, jesteśmy w Tyńcu. Co tutaj jest, tam się wszystko zmienia, wszystko rośnie, no wszystko jest git, tylko mam trochę niewłaściwy rower, ale bardzo fajnie tutaj, tutaj młodzież działa, ceni się to.
kupcyli z tą hopką. Bo wali na ryj.
Panie Płonka, hopka panu nie działa, Tinder panu nie działa, pan to tylko umie narzekać. A może to nie wina tych wszystkich aplikacji hopek? Chodź Mateusz, nie obrażaj się, chodź na bandki. Nie ma Płonki, jest pan Jarosz i ten, ale to nie stąd, bo ja mam ten jeden hamulec i to, i to trochę okaleczony, więc, więc stąd bym pojechał bandki. Tak, nie jadę całości. Czy całość pierwszy raz?
Ja bym chyba... Ja bym się przejechał całość.
No dobra. Na twoją odpowiedzialność.
Okej.
No to ruszamy. Zobaczymy, jak to na takim rowerze. Pyk. Panie, szybciej, bo, bo się doganiam bez pedałowania. Pyk. Fajnie, jak się można tak wybić, nie z zawiechy, tylko z bany hopa. Pyk. Manual. O, tu już się robi troszkę za szybko. Ale na małym rowerku sobie można tutaj ciaśniutko w bandkach popykać. Pyk. Ło, co to jest na końcu? Co to na końcu wyrosło? No.
Tragedia.
Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, jeszcze raz bandki. My tu gadu, gadu, a ja mam trzy procent baterii, także tego, do boju.
Kurde, będzie bar spin!
Na barspin, na mulda, gościu, oczadziałeś, oczadziałeś. Pyk, pierwsze śmigło. I bateryjka nie ogarnęła, więc idę jakieś śmigiełko powtórzyć.
Idziesz, widzę, włączasz kamerkę i... System, jakie głupie pytanie mi teraz zada Pawełek? <laughs>
Nieprawda. Nie ma głupich pytań, są tylko głupie odpowiedzi. Dobrze o tym wiecie. Mateusz chyba nie. No, idę zakręcić kierownicą. Nie ma z kim zbić piony, więc zbiję sam ze sobą. Albo nie zbiję. Dobra. Jadę, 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 jadę.
Kurczę, jak nie ma nikogo z przodu, ciężko wyczuć prędkość mi trochę, ale pierwsze śmigło jest. Tutaj mamy tylko muldę. Tu mamy znowu hopkę. Drugie śmigło tu pomijamy. Trzecie śmigło. Pyk. O, tu jest fajnie szybko. Tej muldy nigdy nie rozumiem. O, tu fajnie wpadłem. Fajnie, szybciutko. Pyk. Tu lecimy. Pyk. Panie Płonker, co pan robi?
No, kupuję rower.
Po, pojeździ, pojeździ. A ja tutaj sobie chyba zasłużyłem po ciężkim dniu, który trwa wciąż. A, no zasłużyłem, na pewno sobie zasłużyłem. Znowu U F O. Cyk. Podziękujmy Mateuszowi, yy, mojemu statywowi dzisiejszemu, a ja wam będę robił losowanko. Albo jeszcze jeździmy i macie wyniki na końcu filmu, albo coś tu przystuntujemy sobie. Pyk, sto osiemdziesiąt śmigiełko. Pyk. No, streetowa sztuczka na niestretowej hopie. Jakiegoś whipka trzeba, ale to wezmę Plonkersa do nagrania. Cyk, tutaj whip. A wcześniejszy był zrobiony, ale Mateusz nagrał timelapsa, bo jest przydżumiony, więc yy, powtarzamy. Jaki? No Mateusz, masz szczęście. Masz szczęście, że jest sklejone. Jaki plan na teraz jest? Co, inna miejscowa, czy tutaj męczymy, czy do domu, czy koniec, czy co?
A ja jadę do Wolskiego.
O, widzowie chcą losowanie, które już jest za nami, ale w takim razie zmieniamy spot, trzeci spot dnia dzisiejszego i dopiero zobaczycie wyniki. Ta piękna pogoda nam się zrobiła. Kto by pomyślał, że dzisiaj już padał deszcz, śnieg, wszystko już dzisiaj było, wiatry, a teraz tak pięknie się zrobiło. Szkoda, że nie ma z kim jeździć na dirtowych hopach dziś. Albo uszkodzeni, albo leniwi. I cyk. Proszę Państwa, mamy trzeci spot dnia dzisiejszego. Mateusz się nawet na pizzę załapał. Smacznego, smacznego, smacznego Mateusz.
Taką walną, dobrą, zimną. Zimną.
Dobra, nie będę wam tego spotu tutaj dokładnie pokazywał, bo po pierwsze nie mam baterii, po drugie nie mam miejsca na karcie, po trzecie chcę pojeździć, ale wpadnę tutaj, nagram osobny materiał na pewno, bo jest tyle po prostu zmian tutaj. Mówię, że jesteśmy na łopacie w Krakowie? Nie wiem, czy mówiłem, to jesteśmy na łopacie w Krakowie i jakiś szybki przejeździk tylko dzisiaj na sztywniaku. Jakiś przejazd oddamy. Co tutaj działa na sztywniaku? A nie wiem, jadę za tobą. Dawaj, dawaj, dawaj. Zaufam ci. I... Ło, ja to pamiętam jako dwumetrowy stolik. A tu takie rzeczy.
Pyk, normalne lociki. Suicide od Mateusza. Pyk. Naprawdę kozackie rzeczy.
Ale Janusze.
Dobrze było. Kurde. Pamiętam takie, takie popierdółki, a też są normalne lotne hopy. Kozak, Janek, Błyskawica, naprawdę szacun. Wpadnę tu na pewno zrobić jakiś materiał. Pochwalić się jeszcze bardziej, co tutaj powstało, co się pozmieniało. No, ja tutaj się pobawię, a wyłapcie teraz losowanie y, tego konkursu Tubolito, bo się doczekać nie możecie. No i lecimy. Najpierw mamy Instagram. Skanujemy sobie tutaj Instagramka, post Instagrama. Yy, tutaj mamy słaby internet, więc się troszkę będzie skanowało. No nie musi Mateusz pokazywać ekranu, bo oni widzą ten sam ekran. Bo jestem taki mądry i im wrzucam screen z ekranu, więc oni to... Zrzut.
No niech wiedzą, jak to się dzieje.
Tak. Dobra, czterysta osiemnaście komentarzy zostało załadowanych i losujemy tutaj osobę, która wygrała na Instagramie. Losujemy, losujemy, losujemy. Ktoś już wygrał. Wygrał pan yy, Kaszycki. Kaszycki. Taki pan wygrał na Instagramie. I teraz lecimy. Lecimy, lecimy z tym, z YouTube'kiem. To, to już ciężko w tej robocie, nie? No, startujemy z losowaniem YouTube'ka.
Wichra wichrem i nie mogę odpalić papieroska.
No, ej, patrz, kto wygrał na YouTube'ku.
<laughs> O, przepaska. A bił się o to, bił się o to.
No, właśnie, niesamowite, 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 że wygrał Hubert Salwak. No nic, no gratuluję, gratuluję. Się odezwijcie do mnie ci, co wygraliście, macie tydzień na odezwanie się, jak nie, to dętki dostaje Mateusz, Mateusz P.
A jaki rozmiar?
Żaden dla ciebie. Wtedy ja je biorę. Nikomu nie dam. No. No i tyle ode mnie.